Dzień dobry, kochani. Ja dzisiaj z rana jestem już po praktyce Ho'oponopono. Nie wiem, czy znacie tą praktykę. To jest taka praktyka, która mi pomaga w momentach, kiedy, kiedy jest mi trudno i kiedy zorientuję się w jakiejś sytuacji, której nie potrafię tak po prostu rozwiązać, rozmawiając ze sobą. Kiedy orientuję się, że oceniłam siebie jako niewystarczająco dobrą, niewystarczająco jakąś, że zareagowałam nie tak, jak chciałam, że, że nie zrobiłam tego, jak powinnam w swojej ocenie. I ta praktyka pomaga mi wypuścić te emocje tego żalu, który mam do samej siebie. I na czym ona polega? Polega na tym, że powtarza się w kółko <laughs> cztery zdania. Bardzo krótkie. Przepraszam. Proszę, wybacz mi. Dziękuję. Kocham cię. Przepraszam. Proszę, wybacz mi. Dziękuję. Kocham cię. Przepraszam. Proszę, wybacz mi. Dziękuję. Kocham cię. I tak powtarza się cały czas w kółko, aż uwolnią się te emocje. U mnie dzisiaj było bardzo dużo łez, nawet szlochanie. <laughs> I jak te emocje wyjdą, to przychodzi taki moment, kiedy przychodzi spokój. I kiedy przychodzi ten spokój, następnym etapem jest taka głęboka, czysta miłość do siebie. I to jest niesamowicie wspierające. I to pomaga też rozpuszczać ogromne traumy, które przeszliśmy, ale też codzienne sytuacje, gdzie, gdzie mamy jakiś żal do siebie, bo bardzo często jak mamy żal do innych, to tak naprawdę mamy żal do siebie, że nic z tym nie zrobiliśmy. I to daje takie uczucie wolności, takiego swobody, takiej lekkości w klatce piersiowej i wewnętrznego spokoju. Więc ja dzisiaj jestem właśnie po tej praktyce. Jeżeli czujecie jakieś takie emocje, z którymi nie możecie sobie poradzić, to polecam Wam, żeby zrobić tę praktykę.
I dajcie mi znać, jak się potem czujecie. I bardzo ważne jest, żeby to robić właśnie przez te wszystkie etapy, czyli jeżeli potrzebujesz więcej czasu, bo to nagranie jest króciutkie, to po prostu daj sobie ten czas i przejdź spokojnie ten proces. Połącz się ze swoim serduchem i ze sobą i wybacz sobie, przeproś siebie, wybacz sobie, podziękuj sobie za to, że sobie wybaczyłaś i powiedz, że siebie kochasz. Bo jeszcze jedna ważna rzecz. Każdy z nas reaguje w danej sytuacji najlepiej, jak potrafi na ten konkretny moment. I to, że my potem będziemy, dojdziemy do wniosku, że mogliśmy inaczej zareagować, to nie zmienia faktu, że wtedy zareagowaliśmy tak, jak potrafiliśmy. I ta refleksja, to zatrzymanie się jest dla nas ważne do tego, żeby coś zmienić. Po pierwsze, żeby zauważyć, że tak reaguję, a może chciałabym inaczej. Może chciałbym inaczej. I wtedy, jeżeli to zauważę, nawet po fakcie, to następnym razem może to zauważę w trakcie. A następnym razem może to zauważę przed tym, jak będę chciała zareagować i zareaguję z nowego miejsca. I każde swoje zauważam powinniśmy celebrować i cieszyć się z każdego nawet malutkiego kroczku, który zrobimy do tego, żeby być bardziej w zgodzie ze sobą, bardziej w zgodzie z tym, co czujemy, bardziej w zgodzie z tym, jak chcemy żyć. I podziękuj sobie, że stawiasz się najlepiej, jak potrafisz do swojego życia. Pięknego dnia.